Teraz twoja dziewczyna jest moją dziewczyną. Nie pójdziesz z Laurą do kawiarni. Wow! A!
Wiesz, Kamil, skoro jesteśmy już parą i cały kampus już o tym wie, powinniśmy dawać dobry przykład innym nastolatkom.
Jestem gotowy dawać dobry przykład wszystkim.
No świetnie! Słuchaj i zapamiętaj, wymyśliłam zasady naszego związku. No chłopcy!
Więc zamierzają się pocałować czy nie? Puzel, przesuń się! Ja też chcę popatrzeć! Mnie też to w sumie ciekawi. Fuj, Hulk, cuchniesz cebulą. Znowu ją zjadłeś? Jasne! Cebula sprawia, że moje mięśnie są jeszcze większe. Fuj.
Chłopcy, teraz nasza kolej, żeby popatrzeć.
Teraz nasza kolej, żeby popatrzeć.
Co tu się dzieje? Zrobić przejście?
Mandy, ustaw się w kolejce. Każdy chce popatrzeć.
Hulk, ty co, głupi? Jestem adminką.
Powiem panu Maxowi.
Tak, powiem panu Maxowi. Więc pierwsza zasada. Kocham słodycze, dlatego zawsze powinieneś dawać mi żelki misie.
Ty i ja jesteśmy tacy podobni. Ja też kocham żelki misie. Weź trochę.
<laughs> Zasada numer dwa. Jako mój chłopak chcę, żebyś nosił okulary i jeździł na desce.
Mam robić to samo co Banjo?
Nie, kupiłam to specjalnie dla ciebie.
Okej, to zdecydowanie nie w moim stylu, ale czego nie zrobiłbym dla mojej dziewczyny?
Teraz ostatnia i najważniejsza zasada. Zapomnij o puzzlu, Hulku i Milo. Teraz cały czas będziesz spędzał tylko ze mną.
He? Mam zostawić moich przyjaciół?
No tak, dla twojej dziewczyny. Coś nie tak?
Nie, nie zrobię tego.
No to się rozstajemy. Hmm.
Okej, porozmawiam z chłopakami. Mam nadzieję, że to zrozumieją.
To brzmi znacznie lepiej. O, Kamil, jesteś taki fajny. Hej, chłopcy, odsuńcie się. Teraz my będziemy patrzeć. Do zobaczenia w kawiarni.
Do zobaczenia! Hej, Kamil, co to było? <laughs> Kaka, to naprawdę zabawne. <laughs> Banjo, czy będziesz tak chodzić cały dzień z kwaśną miną? Nie smuć się, Banjo. Weź zjedz pączka, to ci na pewno poprawi nastrój. Nie chcę, sam zjedz pączka! A co jeśli to zrobię? <laughs> Kaczka, to naprawdę zabawne.
Kaczka!
Kaczka, to wcale nie jest zabawne. Banjo, nie ma powodu się smucić z powodu Laury. Tango ma rację, chłopie. Teraz spotyka się z Kamilem i nie zależy jej na tobie. Kaka, ale ty mądry! Nie wiedziałem, że spotyka się z Kamilem. Lepiej pomóżcie mi ją odzyskać. Tęsknię za nią. Ja wiem! Wypożyczymy fajny samochód i podbijemy do dziewczyn. A Laura zapyta, Banjuś, skąd masz taki fajny samochód? I powie, że to prezent od twoich rodziców. Uwierzy ci i zerwie z Kamilem. Co?
Co?
Naprawdę jesteście głupkami.
Jak mam wynająć samochód, jeśli nie mam nawet prawa jazdy? Banjo ma rację! Bez prawa jazdy nie dadzą samochodu. Czyżby? <laughs> Wystarczy! Idę i rozprawię się z Kamilem. No dalej. No dalej, powiedz nam. Czy Laura umie się całować? Chłopaki, mam złą wiadomość. Przez jakiś czas nie będę się mógł z wami spotykać.
Co?
Co? Cóż, wiecie, że mam nową dziewczynę i muszę poświęcać jej dużo uwagi. Kamil, czy to znaczy, że po zajęciach nie będziemy już grać na PlayStation? A co z naszymi imprezami? Czy już ich nie będzie?
Czy to znaczy, że nie będziemy już chodzić razem na siłownię?
Wydaje się, że właśnie tak. Hej, jesteś zdrajcą? Nie, nie jestem zdrajcą. Myślę, że jesteś. Porzucasz przyjaciół dla dziewczyny. Sam jesteś zdrajcą.
A w ogóle dlaczego do diaska założyłeś okulary i nosisz tę deskę?
Czy ty kopiujesz banjo? Oddawaj, Laura mi to dała. Powiedziała, że wyglądam świetnie. To jaki właściwie jest wasz problem? Mówiłem wam, że mam nową dziewczynę. Pff, przyjaciele.
Czy właśnie straciliśmy Kamila?
To wszystko przez Laurę. Ona jest wszystkiemu winna. Musimy to zatrzymać. Dziś Kamil został dzbanem. Co jak jutro któryś z nas zostanie? Na przykład Hulk.
Musimy ratować naszą męską przyjaźń.
Jesteś pewna, że ona potrzebuje tego ciasta, Laura? Tak, jestem! Muszę się z nią zaprzyjaźnić. To siostra mojego chłopaka. Taki jest mój plan, dziewczyny. No właśnie, gdzie jest ta mała? O, Amina! Właśnie ciebie szukałyśmy. Więc po co szukałyście Aminy? Swenty, a ty co, Amina? Nie do ciebie to było. Laura, chciałaś czegoś? Amina, skoro Kamil i ja jesteśmy parą, zdecydowałam, że powinnyśmy zostać przyjaciółkami. Jesteś siostrą mojego chłopaka i tak dalej. Amina nie chce się z tobą przyjaźnić. Ona ma już swoje psiapsi. Steph, proszę, zamknij swoją małą buzię i nigdy więcej jej nie otwieraj przy mnie. Dziękuję. Amina, przygotowałam dla ciebie mały prezent na cześć naszej przyjaźni. Ciasto. Wiesz co, Laura? Włóż to ciasto do swoich małych ust. Smacznego, głupi pustaku. Dobra, dziewczyny, idziemy. Laura, wszystko okej? Dziewczyny, dopilnuję, abyśmy stały się psiapsi za Miną. Hmm, chociaż ciasto okej? Całkiem smaczne.
Wow, hej bąbelku.
Czego chcesz?
Nic. Ty co, szalałeś? Przestań pluć.
Fajnie!
To jest bardzo śmieszne.
Nie ma nic śmiesznego w bawieniu się palcami i zachowywaniu się jak dziecko. Świeżak, czy wiesz, że jesteś toksyczny i nudny? Sam jesteś toksyczny i nudny. Chcesz się bawić palcami? Proszę, zagrajmy. Teraz na ciebie napluję.
Dylan, nieładnie jest pluć. Ty co, dziecko?
Nie ma go na zajęciach. Hej, frajerzy, widzieliście Kamila? Nie, nie widzieliśmy go. Dlaczego mi odpowiadasz, Goofy? Nie ma wśród nas frajerów. Ej, kudłaty, nie denerwuj mnie! Jestem w złym nastroju. Dziewczyna Banjo zostawiła go dla Kamila. Banjo jest tak zraniony, że mógłby płakać. Kaka, ty co, głupi? Dlaczego mówisz wszystko frajerom? Ale jaki problem? Chcę, żeby wiedzieli. Hej, okularniku, gdzie jest Kamil? Nie wiem. Ej, ty, gdzie jest Kamil? Nie widziałem, mówiłem!
Dajcie nam spokój. Nie widzieliśmy waszego Kamila.
Zajmę się tobą później. Teraz nie ma czasu. Tak, skopiemy Kamilowi tyłek. Kaczka, dlaczego przekazujecie wszystkie informacje frajerom? Jeszcze doniosą na nas panu Maxowi.
Czy wyglądamy na kapusiów?
Dobra, wynośmy się stąd. O, plu, plu, plu.
Chodźmy i powiedzmy panu Maxowi, że koszykarze chcą się bić na terenie kampusu.
Bańka, ty co, kapuś?
Pożałuję, że to powiedziałeś, świeżak.
Przestańcie zachowywać się jak idioci. Chodźmy do pana Maxa, zanim zaczną się bić. Chłopaki, widzieliście Kamila?
Nie, nie widzieliśmy.
Nie, nie widzieliśmy.
Dziwne, ani śladu po nim. Nic dziwnego. Pewnie jest teraz z Laurą. Nie mogę znieść tej przebiegłej Laury. Cześć ludzie, widzieliście gdzieś Laurę? Ta, szukamy jej po całym kampusie.
Szukamy Kamila i też nie możemy nigdzie go znaleźć. Wiem, gdzie jest Laura. Oliwka, jeśli powiem ci, gdzie ona jest, pocałujesz mnie w policzek?
Oczywiście, że nie. Głupi mięśniak. On nic nie wie.
Eee, ojej. O, chłopaki, spójrzcie! Kamil idzie z Laurą. Dziś wieczorem pójdziemy do kawiarni. Poczęstuję cię koktajlem mlecznym.
Kamilku, jesteś dla mnie taki hojny. Laura, gdzie byłaś? Szukałyśmy cię cały dzień. Dziewczyny, teraz spędzam czas z moim nowym chłopakiem.
Hej, Kamil, gdzie byłeś, brachu? Chłopaki, mówiłem wam, mam nową dziewczynę. Teraz jestem ciągle zajęty, wiecie, o co chodzi. Ej, koleś, jak ci się podoba spacer z moją dziewczyną? Podoba ci się? Co?
Banjo, czego do diaska chcesz? Powiedziałam już wszystko. Nie jesteśmy już parą. Teraz spotykam się z Kamilem. No to będzie bójka. Koszykarze, odsuńcie się od mojego brata!
Banjo, zrelaksuj się. Teraz twoja dziewczyna się ze mną spotyka, a dzisiaj pójdziemy z nią do kawiarni. A tak przy okazji, Laura, zapomniałem zarezerwować nam stolik dla dwojga. Zaraz to naprawię. Banjo, co do deska? Laura idzie z nim do kawiarni. Pójdź i rozpraw się z nim, a nie stoisz i się gapisz. Trzymaj mojego grosika. Nie pójdziesz z Laurą do kawiarni.
Wow! Co ty zrobiłeś? Aaaa! Banjo, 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 banjo.
Tam jest bójka.
Banjo, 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 banjo.
Czy ktoś może mi wyjaśnić, co tutaj się dzieje?
Mój bandżuś! Mój bandżuś, wszystko okej? Widziałam, że Kamil cię uderzył.
Nic mi nie jest, mój słodki cukiereczku.
Kamil, dlaczego uderzyłeś mojego bandżusia?
Laura, postradałaś zmysły? On pierwszy zepsuł mi telefon. Wiesz co? Bierz swojego bandżusia i z nim się spotykaj. Nie jesteśmy już parą.
Laura, jesteś idiotką. Zobacz, co zrobiłaś. To wszystko przez ciebie. Kamil, wszystko w porządku?
Nic mi nie jest.
Wszystkich, którzy dzisiaj brali udział w tej bójce, oczekuję w swoim gabinecie.
Jesteś moim bohaterem. Obroniłeś mnie.
Tak, mój cukiereczku.
Suń się! Bandżuś został pobity. Ludzie, Laura i Kamil w końcu zerwali. Dajcie lajki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie dzwoneczek i czekajcie na nowe odcinki. I wszyscy pa pa!
Pa, pa!